Tak to się zaczęło.
<laughs> Mam ją!
Nieźle, Kup!
Ta gra jest nudna, a poza tym Kup nigdy do mnie nie rzuca.
To dlatego, Mili, że ty i tak masz dziurawe ręce.
Nie drocz się, Kup, i rzuć piłkę do siostry.
Dobra, to powinnaś złapać. <laughs> Niezły rzut.
Pięknie! Moja krew! Przynieś piłkę, synu.
A ona! O, to niesprawiedliwe. Dlaczego ja muszę szukać tej głupiej piłki? Co to ja jestem? To po prostu jakaś pomyłka. Mój but! Wielkie dzięki, Mili. O, tu jesteś. Tato! Wredny potwór! Zmutowana różowa wiewiórka zaraz mnie dopadnie!
Kup? O, spokojnie.
Ratuj się, towarze!
Co się stało?
Goni mnie straszny potwór!
I gdzie się podział twój but?
I gdzie masz piłkę?
Straszny, groźny, różowy szczur! Ma wielkie, mściwe oczy.
A? Mili?
Dopadł ją!
Co?
Tato, tato, patrz, patrz, kogo znalazłam! Prawda, że to najsłodsza kicia na całym świecie?
To ma być kot?
Może z nami zostać, proszę. Może, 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 no proszę.
O, on ma obrożę, skarbie. Na pewno ma już właściciela.
Jasne, kogoś, kto ma bardzo słaby wzrok.
Przykro mi, Mili, on ma już dom. Ona, on, to coś. Musimy znaleźć właściciela. Zgoda! Jeśli się nikt nie zgłosi, kot jest twój.
Dzięki, tatku. A to twoja piłka.
To piłka, którą pogromcy serów wygrali drugą ligę.
Nawet o tym nie myśl, synu.
A co z moją piłką? Muszę ją odzyskać.
Wiesz bardzo dobrze, że ktokolwiek, kiedykolwiek wkroczy na podwórko starej pani Manson, nigdy stamtąd nie wróci. A ja naprawdę nie mam ochoty jej dzisiaj widzieć.
Nie ruszaj się, kiciu. Już, ale z ciebie słodziak. Na pewno jesteś głodny. Widzę, że ci smakuje.
Zrobiłem tyle plakatów, że zakleję nimi pół miasta.
Postanowiłam, że dam mu na imię Pan Kot.
Oryginalnie. Nie przyzwyczajaj się, ty sierściuchu. Odnajdę twojego pana.
A może chcesz, żebyśmy ci pomogli?
Dobra.
Super! Naprzód, panie kocie!
Gotowe. Ktoś przyszedł! Nareszcie pozbędę się tego różowego szczura.
Znalazłeś mojego kotka?
<laughs> No pewnie, że tak.
Ojej, a to pech.
Macie jakiegoś kota? Mój pies jest głodny.
Od teraz należy do was.
Miło było pana poznać.
Ała, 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 ała.
Wybacz, synu, pan kot będzie musiał zostać z nami.
Hurra! Dziękuję, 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 tatusiu. Będę się nim dobrze opiekować, będę go karmić i kąpać i malować na różowo.
A, gdzie się podziały zatyczki do uszu?
Ten kot wyleci stąd w podskokach. Zobaczymy, do kogo należysz, panie kocie. O, jakaś dziwna ta obroża. O, o.
Kup, ty naprawdę nie znosisz tego kota, co? Ale jak mogłeś w ogóle wysadzić jego obrożę? No i przede wszystkim skąd miałeś petardy?
Powtarzam ci, tato, ona sama wybuchła.
Jasne, lepiej dokończ zasypywanie dziury i wybij sobie z głowy głupie pomysły.
Pan kot.
Do nogi, Warką! A co my tu mamy? <laughs> Za mną, piesku.
O, rety, mogę się już pożegnać z moją piłeczką. Ha? Teraz już wiem, gdzie trzyma wszystkie rzeczy.
Panie kocie! O, to wspaniały pomysł! Pobawmy się w safari!
Ha? O! <laughs>
Ostrożnie, panie kocie. Dzikie ogrodowe krasnale mogą być naprawdę bardzo groźne. Ale starsi bracia to zupełnie inna historia.
Ja cię kręcę.
Złodziej!
W nogi!
Złodziej! O, witaj, Mili. O kogo my tu mamy?
Dzień dobry, pani Manson. Przedstawiam pani pana kota.
O, no, no. Pan kot jest wyjątkowo słodki. Szkoda, że nie można tego powiedzieć o twoim bracie.
Osobno obie są wredne, a we dwie to zło w czystej postaci.
Ile mam powtarzać, że to teren prywatny?
Tato!
Kup! Co się stało?
Kot Mili chce mnie dopaść! Patrz, narysował plany, on mnie prześladuje!
Nie wygłupiaj się. Pan kot nie umie rysować. To tylko kot.
To nie kot, to musi być jakiś kosmita.
Kup! Najpierw robisz mi wielką dziurę w trawniku, potem zakradasz się na podwórko starej pani Manson, a teraz to... O, nie sądziłem, że to powiem, Kup, ale... Marsz do pokoju.
Barką, co o tym sądzisz? Alojzy powinien zażywać kąpieli słonecznych. Nie, to zły pomysł. Przecież on się nie lubi z ser drapichrustem. Może powinien odwiedzić Tomcia Tomcio Berbeć zniknął. Berton Burger!
Czy twój brat już wstał?
Pan Obrażalski jeszcze śpi.
Przynajmniej miał sporo czasu, by przemyśleć. Stara pani Manson!
Otworzę.
Mili, nie!
Tutaj jesteś, panie kocie. Gdzie się podziewałeś?
Pański syn ukradł dziś skonfiskowane przeze mnie zabawki i porwał Tomcia Berbecia!
Kup by tego nie zrobił.
Jego ślady mówią inaczej!
Ale przecież to odciski lewego buta.
Wywąchamy go, prawda, Warkołku? Tomcio Berbeć! Gdzie jesteś, mój Tomciu? Tomcio Berbeć!
Co to?
Kup!
Przede mną się nie ukryj!
Kup! Jesteś? Czy ty... Ale...
Ale to nie ja, przysięgam!
Gdzie są zabawki, które ukradłeś z mojej szopy?
Co? Niczego nie ukradłem z pani szopy! <laughs>
Tomcio Berbeć! Widzisz pan? Wychowałeś złodzieja!
Z tobą rozprawię się później. Ja jestem pewien, że to po prostu taki trudny wiek.
Tato na pewno odda cię do adopcji.
Ty! Nie mam pojęcia, jak mnie w to wrobiłeś, ale... Mój but! A więc tak chcesz sobie pogrywać, co? Jestem gotowy do wojny, kocie! Jeszcze pożałujesz, że ze mną zadarłeś! Czy ktoś mógłby mnie stąd ściągnąć? Halo?